PWA Aero to samochód terenowy przystosowany do desantu z powietrza, który jest dziełem polskiej myśli technicznej. Zapraszam do oglądania. Polskie wojska powietrzno-desantowe jako wozu wsparcia używały radzieckich terenówek GAZ-69 i UAZ-469. Wycofano je w latach 90., powodując lukę w wyposażeniu wojsk aeromobilnych. W ramach formacji zmotoryzowanej rolę pojazdów transportowych i ciągnika pełniły Hummery, dokładnie zmodyfikowane w Poznaniu Tumaki. Próbowano zaadoptować Conquery do zrzucania z samolotów, ale po pierwszych testach prób tych zaniechano. Potrzebny był zaprojektowany od podstaw pojazd, który finalnie prezentuję w tym filmie. W listopadzie 2014 Inspektorat Uzbrojenia ogłosił dialog techniczny, który określił wymagania, jakie ma spełniać przyszły pojazd dla wojsk aeromobilnych. Prezentowany dziś samochód jest dziełem kilku różnych polskich firm: KAFAR, Bałtomierz Tukiert, Hibneryt, Auto-Podlasie i Auto Specjal Modlniczka. W 2018 miały miejsce pierwsze zrzuty testowe na Pustyni Błędowskiej. Pod koniec tego samego roku podpisano umowę na zakup 55 pojazdów Aero i 105 dedykowanych przyczep, a w 2020 skorzystano z prawa opcji powiększającej pierwotne zamówienie. Pojazdy Aero stale modernizowano za sprawą uwag żołnierzy 6. Brygady Powietrzno-Desantowej. PWA Aero został opracowany na bazie Toyoty Land Cruiser 70, dokładnie wersji HZJ 7.1 z krótkim rozstawem osi. Wymiary polskiego auta to 3,6 m długości, 2,1 m szerokości i 2,3 m wysokości. Waga wynosi 1800 kg, zaś ładowność 1200. Jego otwarte nadwozie wykonano z rur i paneli. Aero został zaprojektowany jako platforma mobilna przeznaczona do transportu uzbrojenia, wyposażenia i zaopatrzenia bezpośrednio z rejonu zrzutowiska na wysunięte pozycje wyjściowe grup kompanijnych. Drugim zadaniem polskich maszyn jest ciągnięcie systemów artyleryjskich do masy 1000 kg. Są to moździerze kołowe M98 i armaty przeciwlotnicze ZUR 23-2. Ponadto PWA przystosowano do przewozu rannych, w tym na noszach. Aero napędzany jest sześciocylindrowym wolnosącym dieslem od Toyoty serii 1HZ o pojemności 4,2 litra i mocy 131 koni mechanicznych. Jednostka z mechaniczną pompą wtryskową współpracuje z pięciobiegową manualną skrzynią biegów z reduktorem. Zawieszenie jest zależne. Przednia oś posiada sprężyny śrubowe, tylna resory piórowe, zaś obydwie wyposażono w amortyzatory teleskopowe i stabilizatory. Prędkość maksymalna to 100 km na godzinę. Samochód Aero przystosowano do transportu drogą powietrzną na pokładach takich samolotów jak C-130 Hercules, CASA C-295, Boeing C-17 oraz na zawiesiach pod śmigłowcem. Zrzutów dokonuje się na platformach PDS V-108 12FT, wyposażonych w dwa spadochrony G-11B o średnicy 30 metrów każdy i dodatkowym spadochronem ekstrakcyjnym.
Konstrukcja pojazdu zapewnia w terenie kąt natarcia 58 stopni, kąt zejścia 36 stopni, kąt rampowy powyżej 30 stopni i głębokość brodzenia 600 mm. PWA Aero wyposażono w dwie elektryczne wyciągarki o uciągu 3,5 i 2 ton. Równolegle z samochodami Aero do wojsk powietrzno-desantowych wprowadzono przyczepy Milpo, które również można zrzucać ze spadochronu. Przyczepy są kompatybilne z PWA Aero w zakresie sprzęgu, złącza elektrycznego, kół i ogumienia oraz systemów samozaładowczych. Ładowność wynosi 800 kg. Zawieszenie przyczepy jest niezależne z wahaczami wleczonymi, a hamulce bębnowe. Pojazd Aero może ciągnąć dwie przyczepy jednocześnie lub jedną przyczepę razem z holowanym uzbrojeniem. Pojazd przystosowano do przenoszenia broni zespołowej załóg, to jest zestawy rakiet przeciwpancernych Spike LR, karabiny maszynowe UKM 2000, lekkie przenośne moździerze wzór 90 Antos kaliber 60 mm i granatniki przeciwpancerne RPG-7D. W trakcie prac rozwojowych na wniosek żołnierzy samochód doposażono w obrotowe stanowisko strzeleckie na dachu. Producent oferuje Aero jako mobilną platformę uzbrojenia dla takich systemów jak mobilny system rakietowy Kusza z dwoma wyrzutniami Piorun oraz samobieżny moździerz Alakran. Do końca października 2022 zakończono dostawy PWA Aero dla Wojska Polskiego. 80 pojazdów wraz ze 120 przyczepami kosztowały 50 milionów złotych. Pojazdy trafiły do 6. Brygady Powietrzno-Desantowej imieniem generała brygady Stanisława Sosabowskiego. W czerwcu 2020 podczas międzynarodowych ćwiczeń Defender Europe na poligonie w Drawsku Pomorskim dokonano pierwszego zrzutu bojowego pojazdu Aero. Możliwe, że do służby wejdą także nowsze wersje omawianego dziś auta jak Aero 2 ze zwiększonym rozstawem osi i kół, powiększoną kabiną i wydłużoną maską, Aero 2 Long z czteroosobową kabiną i otwartym nadwoziem oraz Taero potrafiącym poruszać się w trybie bezzałogowym. W komentarzach możesz napisać o konstrukcji, którą można omówić w jednym z przyszłych odcinków.